Pamiętajcie, żeby nie niszczyć ściółki leśnej, nie uszkadzać drzew i takie tam inne. Że witam wszystkich widzów. Zapraszam na kolejny biwak. Przynajmniej już nie będzie pytań, gdzie jest boczek. Dawno mnie nie było w lesie. Korzystając z okazji, że spadł śnieg. Niestety mamy temperaturę plusową, także podejrzewam, że do rana ten śnieg zniknie. Aktualnie mamy cztery stopnie na plusie. No, poszedłem sobie na taką dosyć znaną miejscówkę, ale okazuje się, że jest tu niezłe pobojowisko. Także dzisiejszy setup jest podyktowany warunkami, jako że jest bardzo mokro, leży roztapiający się śnieg. Postanowiłem, że zabiorę hamak i przetestuję własnoręcznie zrobioną podpinkę ze starego śpiwora. Ten śpiwór jest letni, dlatego jeszcze awaryjnie, jak widzicie, w plecaku zabrałem jeszcze karimatę, żeby, no żebym po prostu miał komfort termiczny. Tu w tej torbie mam jedzenie, się trochę nie pomieściłem. Nie pomieściłem się w moim plecaku czeskim. Pojemność sześćdziesiąt litrów. No bo się okazało, że ta moja podpinka trochę dużo, dużo miejsca zajmuje. No, dlatego jedzenie mam w worku wodoodpornym. Jak widzicie, klimatyczna mgiełka jest. Jak widzicie, gęsty las strasznie. Cofam się do tego miejsca, gdzie tam chciałem sobie biwakować wcześniej, tylko że tam wszystko było tak zdewastowane przez wycinkę, że już mamy falstart.
Los chyba dzisiaj chce, żebym nie biwakował. A raz, że dosyć dobrze znane mi miejsce jest mocno zdewastowane. Po drugie, jakiś kilometr dalej jest polowanie. Kilka razy bardzo blisko usłyszałem strzały. Także wolę tu się schować za takim wałem i będę biwakował tuż przy rzece. Choć nie chciałem tego robić. I tak jest dzisiaj bardzo wilgotno. Do tego, jak wiadomo, od wody ciągnie. Że będzie ciężka noc, coś czuję. Że rozstawiam się i, i zaczynamy biwak. Bang. Przestawiając kamerę, no zauważyłem tu taką przegniłą sosnę, która <laughs> centralnie wisi nad moim, wisiałaby na mo- nad moim tarpem, ale będę musiał zmienić to miejsce, bo ona tam się zahaczyła. No nie chciałbym mieć niespodzianki w nocy. Chyba wybrałem sobie najgorsze miejsce na hamak, jakie może tylko być.
To jest podpinka. Oczywiście uszyłem ten worek sam. Zrobiłem taką tasiemkę, żeby łatwiej się go wyciągało. No i jak wspomniałem wcześniej, no to jest letni śpiwór. Mój pierwszy. Dla zabezpieczenia się wziąłem karimatę. Wtedy włożę sobie tą karimatę, jeżeli będzie mi za zimno, między podpinkę a hamaki i powinno być ok. Oczywiście, żeby lewe powietrze nam się tu nie dostawało. Ups. Niestety nie może być za pięknie. Tu, gdzie zrobiłem swoją linkę, ściągacz ładnie pełni swoją funkcję. A tam, gdzie zostawiłem starą linkę, to ona mi niestety, kurde, wpadła. Wpadła dość głęboko i nie jestem w stanie jej wyciągnąć. Także na szybko tutaj tak związałem, bo po prostu to wisiało. No i podpinka by nie spełniała swojej funkcji. A gdzie jeszcze opał? Gdzie jeszcze ognisko? Gdzie jeszcze obiad? Co jeszcze się wydarzy? Gęsi wracają. Chyba szybko będzie wiosna.
A to batonuje drewno. Nie jest one do końca suche. W ogóle dzisiaj naprawdę będzie ciężko rozpalić to ognisko. Dlatego będę musiał jeszcze się przejść i poszukać smolnych szczapek, czyli drewna żywicznego. A to na pewno mi ułatwi rozpalenie ogniska. Odciąłem tutaj gałąź, ale niestety nie ma. Szukamy dalej. Znalazłem taki korzeń, wyrwany karp, tak zwany. No zobaczymy, czy tu coś będzie. Coś tam chyba jest. No, proszę Państwa, to nie będzie takie łatwe.
A, masakra jakaś. Dlatego ta wilgoć. Podejście, nie wiem które. Odrąbałem większy kawałek tego spróchniałego pieńka. No zobaczymy, nie wiem. Jak się nie uda, to już nie rozpalam ogniska, bo się męczę już tak ze dwie godziny. Powiem wam, dawno się tak nie, nie namęczyłem przy rozpaleniu ognia, jak dzisiaj. Masakra. Na szczęście żywica właśnie z tego przegniłego pieńka rozbujała to ognisko. Ja już pisałem tu czarne scenariusze. Mam nadzieję, że mi to ognisko nie wygaśnie. Tak sobie myślę, co by tu zjeść. Hmm. Pyszota. Zrobimy sobie stół. Cyk. Sałata, oliwki, serfeta. A, zapomniałem o jednym. Zapomniałem o jajku. Ajajaj.
Dobra, wrzucimy wszystko i podsmażymy kolejną porcję. Ledwie przygotowałem sobie tego, tą tortillę z boczkiem. No i znowu mi ogień wygasł. Jeszcze może uda mi się na żarach jakoś usmażyć ten boczek. Także jem moje tortille i kładę się spać, bo miał być to relaks, a była walka o życie. Praktycznie za trzy godziny to cały czas walczyłem z ogniskiem, żeby się paliło. Praktycznie jak go nie rozdmuchiwałem, no to wygasało. Także dokończam obiad, kolację i, i kładę się spać. Także widzimy się rano. Witajcie widzowie. Oh. Powiem wam, komfortowa noc. Podpinka dała radę. Po nerach nie ciągnęło. No tylko w stopy było zimno. Trochę podkurczałem i było ok. Mam nadzieję napić się kawy. Ale może być ciężko. Temperatura w nocy około czterech stopni. A teraz chyba trochę cieplej jest. Śnieg niestety zniknął. A miał być zimowy biwak.
Hmm. A jeszcze nie wiem, czy wspominałem, ale karimatę od razu położyłem do no między podpinkę a hamak, żeby nie wstawać i kombinować w razie, w razie jakby było mi za zimno. Także spałem z karimatą. Kurde, ale wieje. Trochę opału. Mam nadzieję suchego. Mam nadzieję sobie zagotować kuchenkę. Ale nie wiem, może rozpalę ognisko. Jestem blisko rzeki, także bez problemu to zaleję. Jest drewno żywiczne. Trochę zeskrobię i mam nadzieję, że reszta się odpali od tego. Chyba ja chcę kawy. Dobra, poszło. No to będzie kawa. Kupiłem taki nowy kubeczek. W takim markecie dosłownie za jedenaście złotych. Widziałem, że ma pokrywkę, także brałem go bez wahania. Także muszę go trochę opiec.
Jest! Gotuje się woda. O Jezu, ale siekiera będzie. Dobra. Zamieszajmy patykiem. Trochę żywicy nie zaszkodzi. Kurde. Rękawice gdzieś są w oddali. No jo. Jeszcze by wylał. Także ja dopiję swoją kawkę po kowbojsku. Śniadanie trochę byle jakie, ale najważniejsze, że jest kawa. Także dziękuję, że dotrwałeś do końca tego filmu i, i zapraszam na kolejne. Na razie. No, proszę Państwa, to nie będzie takie łatwe. Wiem, że się nie nagrywało.